Cześć, nazywam się Robert, a to jest kanał Kettlebell Workouts. Dzisiejsza propozycja treningu to aż 3 tabaty. Tabaty jeszcze nie pojawiły się na tym kanale, dlatego musiał być ten pierwszy raz. To, co będziemy mieli do zrobienia, to w pierwszej tabacie wykonujemy dwa ćwiczenia, są to swingi i aktywny plank. Potem mamy 2 minuty przerwy, druga tabata to są swingi i jumping squat, czyli przysiady z wyskokiem. Znowu mamy 2 minuty przerwy i przechodzimy do ostatniej, trzeciej tabaty, gdzie mamy ponownie swingi i padnij powstań. Zapraszam. Pamiętaj, aby przed rozpoczęciem treningu wykonać rozgrzewkę. Link do rozgrzewki znajdziesz w górnym rogu ekranu. Ok, to zaczynamy kolejny trening. Tym razem będą to 3 tabaty. Pomiędzy każdą tabatą będziemy mieli dwuminutową przerwę, także to będzie czas na to, żeby się chwilę odpocząć, napić się wody, żebym ja wytłumaczył kolejne dwa ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie w każdej tabacie będą to swingi. Także swingi znamy, robimy, wiemy. Bardzo często pojawiają się na kanale. Przypominam tylko, że to jest ruch hip hinge, czyli wypchnięcie biodra do tyłu, dynamiczny wyprost i w momencie wyprostu napinamy maksymalnie pośladki, blokujemy kolana, ściągamy łopatki, odważnik ma wylądować na wysokości naszej głowy. Pamiętamy o tym, że nie podnosimy odważnika rękoma, jest to wybicie poprzez ruch biodra, czyli bardzo dynamiczny ruch wyprostu. Jako drugie ćwiczenie active plank, czyli aktywny plank, akurat w tym zestawie ustawimy się w pozycji podporu przodem. Aktywny plank, plank to jest deseczka bardzo popularna, także wszyscy powinni to znać. Pamiętamy, że ustawiamy się tak, żeby nasze dłonie były na szerokości barków i żeby dłonie były pod barkami w linii prostej. W momencie, kiedy już mamy ustawienie dłoni, prostujemy nogi i kilka kwestii, które chcemy tutaj zrobić. Przede wszystkim łączymy stopy, łączymy uda i z całej siły ściskamy uda. Maksymalnie napinamy pośladki i rotujemy miednicę, czyli tak jakbyśmy chcieli nie wyginać pleców w tą stronę, tylko całkowicie w drugim kierunku. Lekko ściągamy łopatki i wykonujemy ruch wkręcania ramion do środka, czyli jak trzymamy rękę na ziemi, to chcemy wkręcić do środka całe nasze ramię, wykonać taki ruch wkręcania. Ok? Czyli jeszcze raz. Ustawiamy się i wszystko po kolei. Stopy łączymy, uda, pośladki, rotujemy miednicę, wkręcamy ręce, napinamy całe ciało i staramy się wystać 20 sekund. Przy dobrym napięciu, wygenerowaniu napięcia w tym ćwiczeniu pojawi się taki efekt trzęsawki, będziecie się trząść i tak dalej. Jeżeli będziecie stać w planku przez te 20 sekund i będzie to dla Was w ogóle niewymagające, to robicie to źle.
To co? Przechodzimy do pierwszej tabaty. 20 sekund pracy, 10 sekund przerwy. Zmiana ćwiczenia, 20 sekund pracy, 10 sekund przerwy. Zaczynamy od swingów. Ok? Włączam stoper. 10 sekund i będziemy zaczynać. 5, 3, 2, 1 i go. 20 powtórzeń, 20 sekund swingu. Dynamiczny swing. Maksymalne napięcie pośladków na końcu ruchu, ściągnięte łopatki, głowa neutralnie. 1. Odkładamy. 10 sekund przerwy. Tyle tylko, żeby przejść do ustawienia się do aktywnego planku. 3, 2, 1, go. Ustawiamy się, napinamy całe ciało, to jest bardzo ważne. Ok? Staramy się napinać całe ciało, maksymalnie pośladki, maksymalnie nogi. Między nogami jest kartka papieru, ona nie może wypaść. 5 sekund. 1 i luz. Pierwsza rundka za nami, 3 przed nami. 20 sekund pracy, 10 sekund przerwy w całej tabacie. 3, 2, 1 i go, swingi. Lecimy 20 sekund dynamicznych swingów. Pamiętamy, że głowa jest neutralnie cały czas, nie zadzieramy głowy w dolnej pozycji. 3, 2, 1. Odkładamy. 10 sekund i aktywny plank. 1 i go. Ustawiamy się do pozycji planku. Napinamy całe ciało, walczymy z tym. Musicie być tak napięci, jakby ktoś was teraz popchnął, to nie możecie się wywrócić. 3, 2, 1. Luz. 10 sekund. Trzecia rundka z 4. 3, 2, 1. Go. 20 sekund swingów. Pamiętamy o łopatkach. Proste plecy. Kolanka się lekko uginają, ale to nie jest przysiad. Wypchnięcie biodra do tyłu. 3, 2, 1. Ok.
I znowu już przechodzimy powoli do pozycji podporu przodem. 3, 2, 1. Ok, ustawiamy się i trzymamy. Z całej siły napinamy całe ciało. Ten plank musi być wymagający. Dobre ustawienie, dobre napięcie to naprawdę 20 sekund ciężkiej pracy. 1 i luz. Ostatnia rundka przed nami. Ostatni raz swingi, ostatni raz plank i 2 minuty przerwy. 3, 2, 1, go! 20 sekund pracy. Napnij pośladki, zablokuj kolana. I luz. 10 sekund i aktywny plank. 3, 2, 1, go! Ustawiamy się. 2 minuty, 20 sekund. Trzymamy mocno, mocno, mocno. 2, 1, luz. 2 minutki przerwy. Ja tutaj szybko spróbuję sobie ustawić stoper. 2 minutki przerwy i chwila na łyk wody i na wytłumaczenie kolejnego ćwiczenia, które wcale nie będzie trudne, a nawet rzekłbym, że będzie łatwe. Ok. Swingi zostają. W każdej tabacie jest 20 sekund swingów na początku. Tutaj jako drugie ćwiczenie mamy jumping squats. Jumping squats bez ciężaru, bez odważnika, czyli wykonujemy przysiad i wybicie, wyskok do góry. Ok? Przysiad, wyskok do góry. Nie musi być jakiś super mega wysoko. Ważne, żebyście po prostu tylko oderwali stopy od ziemi. Nie chcę, żebyście skakali na pół metra. Będzie łatwiej wam wylądować w tej samej pozycji. Pamiętajcie o tym, że jak oderwiecie te nogi, to żeby one wam się nie schodziły do środka. Chcecie wylądować stopami dokładnie w tym samym miejscu, w tej samej pozycji, z której wystartowaliście. Tak? Ruch ramion. Jak schodzimy do dołu, to dajemy ręce do przodu, czyli do równowagi. A jak wyskakujemy, to ustawiamy nasze ramiona wzdłuż tułowia. Ok? W ten sposób. Dobra. 30 sekund i lecimy.
Jeszcze można napić się wody, kto potrzebuje. I będziemy zaraz zaczynać. Ok. Włączam stoper. 10 sekund, zaczynamy od swingów. 3, 2, 1, go! 20 sekund swingów. Dynamicznie, mocno. 5 sekund. 2, 1, odłóż. 10 sekund i 20 sekund przysiadów z wyskokiem. 3, 2, 1 i go. Przysiad, wyskok. 5, 3, 2, 1. Weszło w nogi. Chwila przerwy i znowu swingi. 3, 2, 1, go. Proste plecy, pamiętaj. Wybij biodrem. Ok, odłóż. Rób w swoim tempie. 2, 1, go. Przysiad, wyskok. Pamiętaj tylko, żeby ten przysiad był w miarę głęboki. Na tyle, na ile możesz oczywiście, ale żeby to nie był półprzysiad, dobra? 5 sekund. 2, 1. Połowa. Trzecia rundka. 3, 2, 1, go.
I luz. Takie oddychanie warto sobie wprowadzić, kto może. 5 sekund. 3, 2, 1. Go, lecimy. Przysiad, wyskok. Ua. I luz. O, rozluźniamy nogi. Na tyle, na ile możemy. 5 sekund. I zaraz długa przerwa. 3, 2, 1. Swing i go. Pierwsza część taka łatwa. A tu proszę, się zaczyna. 5. I luz, odłóż. I ostatni raz. Przysiady z wyskokiem. I 2 minuty przerwy. 3, 2, 1, go. Dawaj, dawaj. 10. 3, 2, 1. Ok. Szybko włączam stoper. Zeruj start, 2 minuty. Uff. Ok, dobra. Co będzie w trzeciej tabacie, w naszej ostatniej? W ostatnich naszych 4 minutach pracy. 4 rundkach. Dalej swingi. Ale się zasapałem. Swingi to są akurat najłatwiejsze w tym wszystkim. I one zostają. A jako drugie ćwiczenie w tej tabacie, ulubione ćwiczenie wszystkich trenujących na siłowni i w domu, czyli burpee, padnij, powstań. Tak? Wersja podstawowa, kto może, kto jest w stanie. Dłonie na ziemię, wyrzucamy nogi do tyłu, kładziemy się na ziemię, wstajemy, podrzucamy nogi do przysiadu, wstajemy, kończymy wyskokiem. Jak to wygląda płynnie?
Tak. Wersja łatwiejsza troszeczkę. To jest down and up, czyli wyrzucamy nogi, wracamy z powrotem, wyskok, czyli nie kładziemy się na ziemię. Ale oczywiście kto może, kto jest w stanie, to robi wersję pierwszą. Dobrze. Tyle byłoby gadania. Jeszcze chwila przerwy. Ustawiam zegar, stoper i lecimy. Ostatnia tabata. Gotowi? Szykujcie się. Włączam stoper, włączam timer 10 sekund i lecimy. Zaczynamy od swingów. Tak jak zawsze. 20 sekund swingów. 3, 2, 1, go. Lecimy. 3, 2, 1. Odłóż. O, 20 sekund, padnij, powstań. Niedużo tych powtórzeń wyjdzie na pewno. 2, 1, go. Pamiętamy o wyskoku na końcu. Ok, 10 sekund i druga rundka. Swingi. 3, 2, 1, go, lecisz. Dawaj. I luz. Przerwa. Druga seria, padnij, powstań. Dawaj, go. O, dobrze, że zaczął odliczać, bo bym zrobił jeszcze jeden. 5 sekund swingi. Przedostatnia rundka. 2, 1, go.
Ła, ale oddech. Sapie. Strasznie. 3, 2, 1, go. Padnij, powstań. 3, 2, 1. Luz. Ostatnia rundka. Ostatni raz swingi. Ostatni raz padnij, powstań. Lecimy. 2, 1, go. I luz. 10 sekund. I tutaj dawaj, już ile fabryka dała. Ostatnie 20 sekund pracy. 1, go, dawaj mocno. Dawaj jak najszybciej. I luz. Ok. 3 tabaty za nami. 3 razy po 4 minuty pracy. Po 4 rundki. Mam nadzieję, że weszło. Mi weszło. Najgorsza była ta druga. Przysiady z wyskokiem. To jest jakaś masakra. Generalnie zawsze tam, gdzie są przysiady. To jest masakra. No dobra. Napij się wody. I co? I masz jeszcze do zrobienia stabilizację tułowia, trening brzucha. Pamiętaj o tym. Tutaj pojawią się na końcu propozycje, także śmiało dodaj sobie jeszcze te kilkanaście minut pracy na koniec treningu. Na pewno nie zaszkodzi. Dzięki. Do zobaczenia.
Podziel się proszę w komentarzach swoimi wrażeniami, a jeśli podoba Ci się to, co robię na tym kanale, zasubskrybuj kanał.